Cześć, witam Cię serdecznie na kanale Filipiny Bez Cukru. Ja mam na imię Adam. To fajnie, że jesteś, bo dzisiaj chciałbym opowiedzieć o tym, ile kosztuje związek z Filipinką. I tutaj jak zawsze u mnie na kanale Bez Cukru opowiadam o moich doświadczeniach, moich spostrzeżeniach i jak tutaj to jest na miejscu. Chciałbym wiedzieć, żebyś wiedział po prostu, jak to wygląda naprawdę, bo wiadomo, że ludzie mają różne wyobrażenia, no ale dzięki temu krótkiemu filmikowi dowiesz się więcej, dlatego zapraszam do oglądania. W dzisiejszym filmiku chciałbym porozmawiać o tym, ile kosztuje związek z Filipinką i tu od razu mówię, że to nie jest właśnie filmik o tym, czy ona jest dobra, czy ona jest zła, tylko normalnie porozmawiamy o finansach, ile właśnie kosztuje z taką kobietą związek, czy ile właśnie mniej więcej wydasz na taką kobietę. No i mówię, dla niektórych to może okazać się śmieszne, dla niektórych po prostu, niektórzy ludzie zaczną się zastanawiać. Chodzi ogólnie o to, żebyś miał pojęcie, jak to wygląda tutaj na miejscu, a nie wyobrażenia, jak to jest na przykład z taką Filipinką, bo no mówię, kobiety w Azji, a kobiety w Europie to jest bardzo duża różnica i no mówię, różnią się wieloma cechami, dlatego zapraszam, bo w dzisiejszym vlogu porozmawiamy o pieniądzach, emocjach, relacjach z rodziną, no o tym wszystkim, o czym nie zobaczysz w żadnym podróżniczym vlogu. Także fajnie, że jesteś. Po pierwsze jest takie fałszywe wyobrażenie, że życie tutaj na Filipinach jest tanie. No, wiecie, no typowa wizja faceta gdzieś tam w Europie, jak zarabia jakieś pieniądze, lepsze, gorsze, jest taka, że życie na Filipinach jest tanie, że Filipinki są wdzięczne, a ty, biały facet, przyjeżdżasz sobie, wiesz, z kasą z Europy, jesteś no, księciem na białym koniu, nie? No, później przyjeżdżasz i się okazuje, że tak naprawdę ona ma większe wymagania niż twoja kobieta w Polsce. Wiesz, ciągle coś potrzebuje, a z twojego całego wyobrażenia, że jesteś królem życia, zostaje tylko, że jesteś sponsorem rzeczywistości, bo w wielu przypadkach po prostu no płacisz za wszystko, co z tą kobietą będziesz robił. To obojętnie, czy ty zabierzesz ją gdzieś tutaj na wycieczkę, jak przyjedziesz, czy wiesz, no, pójdziecie gdzieś do sklepu, czy na obiad, no to musisz sobie zdać z tego sprawę, że no to właśnie za te wszystkie rzeczy będziesz płacił ty. Ja już wam opowiadałem tutaj nieraz historię, że ludzie płacą za to, żeby jakaś tam dana dziewczyna z nimi była. Ja uważam to osobiście za chore, no ale jeśli ktoś ma pieniądze i chce w ten sposób je wydawać, no to wiadomo, że nikt nikomu nie zabroni. My tutaj porozmawiamy o takim koszcie życia, no jak jesteś w związku z partnerką. My czasami Filipinki pracują, więc dokładają się do budżetu. Także to nie jest tylko i wyłącznie tak, że zawsze biały pracuje. Po prostu w zależności od człowieka, w zależności od związku te koszty będą inne i wymagania tak samo, no ale my tutaj, jak wspomniałem, porozmawiam o w miarę takim typowym związku tutaj na Filipinach. I tutaj może w wielu wypadkach się okazać taka zwykła codzienność, niby prosta, ale może się okazać po prostu droższa niż myślisz, bo jedzenie, ona też na przykład nie będziesz na nią wydawał codziennie na ryż, na przykład i sardynki tylko, jak tam wydaje się komuś, że dziewczyna będzie w kółko jadła ryż i sardynki, chociaż sporo jest takich, że naprawdę lubią zjeść, nie? No ale wiadomo, że nie będzie jadła tego codziennie. No czasami chce burgera, czasami chce jakieś milkity, czy jakieś, wiesz, koreańskie jedzenie, czy pizzę, czy co tydzień gdzieś innego, no. Czasami te historie to się, takie, wiesz, food trip to się wydarzą 3 razy dziennie, no bo załóżmy nie gotuję, no nie ma co się oszukiwać, ale są tutaj też takie dziewczyny, z którymi po prostu, które nie gotują, no i musisz liczyć, że to jedzenie, no będziesz płacił cały czas. Transport na przykład. Transport to jest następna sprawa. Jeśli dziewczyna miała prawa jazdy, no to musisz, czy ty nie masz, no to musisz płacić za Graba, za tricykle. Czy ty jak ją odbierasz gdzieś tam, wiesz, z pracy, czy zawozisz do pracy, no to to są cały czas też twoje koszty, no. No albo płacisz jej za dojazd tam do pracy, czy obojętnie, no to w większości to są twoje koszty. No chyba że poznasz dziewczynę, która ma jakieś swój motor czy uprawnienia, no ale do tego dochodzą też jakieś małe zachcianki, czy wiesz, jakiś lot telefonu, nowe klapki, obojętnie jakiś tam TikTok do jakiś tam nowy, wiesz, światełko do TikToka, obojętnie co to sobie wiesz, zażyczy tam dziewczyna, no to masz jakieś dodatkowe koszty i to może nie są jakieś wielkie koszty, ale te 5-10 zł codziennie, no to generuje ci koszty jakoś tam 700-1500 zł w miesiącu. Także to jest takie, no niby nie naciąganie, wiesz, one po prostu tak żyją i no przez to, że ty jesteś częścią tutaj tego świata, no to ty za to płacisz, nie? Wiadomo, że Niby drobiazgi to tam nie robią jakiegoś większego znaczenia, ale tak naprawdę jeśli się żyje tutaj dłuższy okres, no to tak wygląda tutaj życie. Do tego dochodzi rodzina, to jest pakiet all inclusive, nie? No Filipiny to nie jest Europa, tutaj dziewczyna to nie jest jednostka i to jest zazwyczaj część systemu rodzinnego. Sami wiecie, mówiłem wam w moich filmach, że często gęsto te dziewczyny są wykorzystywane przez różnych członków rodziny, braci i tam ciotków, wujków, do tego, żeby czerpać pieniądze, nie? Z tego, że one tutaj pracują, czy dlatego, że ma białego faceta, no. I wiesz, jeśli masz związek z Filipinką, to jej mama, tata, siostra, brat, dziecko z poprzedniego związku, wszystko jest na, wiesz, twojej głowie. Czasami nawet jakaś tam, wiadomo, kuzynka z trądziku z prowincji się do ciebie przypamięta, żebyś po prostu, no, pomógł w leczeniu. No i co? I wtedy jak masz jakieś takie dziwne pytania cały czas o pomoc, no to no co zrobisz? No pomożesz czy nie pomożesz? Wiadomo, że na pewne rzeczy <clears throat> no powiesz nie, no ale jak powiesz nie, no to wtedy jesteś złym partnerem, nie? I tu nawet jeśli twoja partnerka, wiesz, będzie po twojej stronie, no to jej rodzina będzie próbować. I oczywiście tu wchodzimy w nowy rozdział, czy ty, wiesz, musisz się zastanowić, czy ty jesteś chłopakiem, czy po prostu bankomatem, nie, dla tej całej rodziny. Bo znam ludzi, którzy po prostu no, co miesiąc wysyłają pieniądze do jakiejś dziewczyny, po prostu myślą, że to jest jakaś inwestycja, a no osobiście znam jedną dziewczynę, która dostaje $300 miesięcznie od chłopaka, a no ma swojego innego chłopaka w Cebu. Także musisz po prostu się zastanowić, na czym polega twój związek, czy to jest po prostu, mówię, jakaś relacja miłosna, czy jesteś bankomatem. No prosta sprawa, no to każdy sobie musi odpowiedzieć na to same pytanie. Następną sprawą, o której chciałem porozmawiać, to są emocje. To jest scena, o której nikt nie mówi, bo Filipinki całkiem inaczej postrzegają relacje. Wiesz, jeśli nawet pieniądze nie robią ciebie, wiesz, nie robią na tobie wrażenia i tam spoko, no to taka dziewczyna, no może cię, wiesz, ogarnąć bardzo szybko emocjonalnie, bo będzie wypisywała 24 na dobę, jak się czujesz i tak dalej, wiesz, czy jadłeś, w kółko te same pytania, wystarczy, że kilka minut nie odpiszesz, czy tam pół godziny, no to już się zaczną pytania, wiesz, czy jesteś wściekły na nią, czy wiesz, wciąż kochasz. W ogóle Filipinki to są po prostu, no są zazdrosne kobiety w związku i najchętniej to by po prostu były przylepione do ciebie 24 godziny na dobę, także jak taka Filipinka nie ma zajęcia, to po jakimś czasie to też to może być, wiesz co, męczące, muszę ci powiedzieć. Bo w wielu wypadkach taka Filipinka to by po prostu najchętniej cały czas miała cię tylko przy sobie i odcięła od wszystkiego. No, ja to odczuwam tutaj po tych moich jakichś różnych relacjach i obserwacjach, to tak to wygląda, nie? Wiesz, dla kobiety to jest też jakieś tam, wiadomo, zaangażowanie i tak dalej. Ona o ciebie dba, ale to też trzeba być na to przygotowanym, że taka Filipinka po prostu no, może też zamęczyć, nie? Tą swoją cały czas nadgorliwością w wielu wypadkach, nie? Mówię, w wielu wypadkach to będzie to coś, co ktoś będzie potrzebował, ale w wielu wypadkach to może być też męczące, nie? Dlatego wydaje się, że związek taki, który ma sens, no to jest taki, gdzie Filipinka no ma też co robić, ma swoje jakieś hobby, czy ma swoją pracę. Wiadomo, że można znaleźć Filipinkę, bo są takie historie, która jest lojalna, wspierająca, czy jakaś tam troskliwa, no bo większość takich jest, no, tylko że do tego jak jeszcze będzie miała pracę, będzie znała wartość pieniędzy, wiesz, nie będzie cię męczyła co 10 minut swoimi historiami, to ja bym w taki związek wszedł, tylko wiadomo, że takich dziewczyn to nie znajdziesz na Tinderze czy tam w barze. W wielu wypadkach trzeba po prostu poznać, być tutaj na miejscu, być jakiś dłuższy czas i poznać je na miejscu, poznać po reakcjach i tak to wygląda. Związek z Filipinką będzie cię na pewno kosztował pieniądze, czas i emocje, jakąś twoją zdolność do kompromisu, bo to są naprawdę bardzo duże różnice kulturowe i w wielu wypadkach trzeba się jakoś tam dopasować, pewnie tak jak w innych związkach wszędzie na świecie. Jeśli wiesz, w wielu wypadkach też może się okazać, że ten twój czas może właśnie to być to, co szukałeś. No, mamy tutaj na przykład przypadki różnych ludzi, nawet naszych znajomych, już nie będę wymieniał z imienia, którzy po prostu no, myślą, że odnaleźli to, czego szukali w życiu. Także czasami to, co właśnie zainwestujesz tutaj na Filipinach, może ci się opłacić, nie? No ale jeśli szukasz właśnie bajki, to nie, to na Filipinach to się rozczarujesz, bo to nie jest wszystko takie ładne i kolorowe, jakby się mogło wydawać z punktu widzenia gdzieś tam z Europy. Dobra, to będzie tyle w dzisiejszym filmiku. Mam nadzieję, że wyciągniesz coś dla siebie i da ci trochę do myślenia. Jeśli podobał ci się ten filmik, to zapraszam, daj lajka. Będzie miło, że docenisz moją pracę. Także dzięki jeszcze raz. Jeśli ktoś chciałby wesprzeć mnie, to można to zrobić przez Buy Me Coffee. Tutaj wkleję wam linka. Także dzięki jeszcze raz. Wszystkim życzę miłego dnia. Sana all.